Hokka-hey, proszę Państwa, witam w kamiennym wigwamie u Dzikiego Pazura. Proszę, Dziki Pazur przeniósł teraz z koło wigwamu, z prerii, przeniósł do kamiennego wigwamu całą, kurde, teraz imprezę. Będziemy teraz, co będziemy teraz, panie Dziki Pazurze, robić? Będziemy kiełbaski piec, czy w kominku?
Kiełbaski piec w kominku później, za pół godziny, półtorej.
Kiełbaski. Tak. Za pół godziny. Oj, ale fajnie się pali, ja pierniczę.
No.
Które to się otwiera? Jak to się tu otwiera? Ja nie wiem, jak to się tu otwiera. Wow!
No.
Ale fajnie, ale się buzuje. I proszę Państwa, i to jest to. I to jest to. Survival.
Fotoreporter.
Fotoreporter już nie wojenny, ale pokojowy.
Pokojowy, no.
Pokojowy, Hokka-hey.
Pokojowy, no. No.
No i impreza się szykuje dalej.
Dobra, była
Proszę Państwa, faforki z dworca zachodniego.
Nie, głodu nie, co? Podwawelska, jak ja słuchaj. Nie ma.
O, i za.
Grillowa, biwakowa, czy jakaś tam.
Proszę bardzo, proszę bardzo, taką dzisiaj będziemy. Proszę pokazać drugą kiełbaskę. Wow, zobaczcie. Ha, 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 ha.
Ale to niby dobre, ale mnie nie przeszkadza, ale
Ty się opiłeś już.
no.
No, to rzadko pijesz.
<coughs> Piję. Piję jak Bóg.
Pije, dzięki temu żyje.
I dzięki temu, że piję jak Bóg przykazał.